Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zrobimy sobie zabawkę popularnie nazwaną Piekło Niebo. Niektórzy pewnie pamiętają jeszcze z czasów podstawówki. No i przystąpmy do robienia. Bierzemy sobie czystą kartkę A4. Zginamy jeden róg w ten sposób. No i tu na tym przycięciu odcinamy ten kawałek. Już sobie przygotowałem wcześniej, który już nie będzie nam do niczego potrzebny. No i róbmy dalej. Teraz odwracamy na drugą stronę. Teraz tak, tu z tyłu powstały nam takie wolne kawałki. I chodzi o to, żeby je wyciągnąć w ten sposób, że tu możemy włożyć palce. I mamy zabawkę gotową. Piekło niebo.
No i tak, ja przygotowałem tu sobie jeszcze wcześniej dwie takie już zabawki. Czyli tak, z jednej strony rysujemy sobie na niebiesko, to jest niebo, z drugiej na czerwono, czyli piekło. No i teraz jedna osoba wylicza jakąś wyliczankę lub podaje liczbę, imię, powiedzmy tam Ala, A, L, A. No a druga osoba, drugiej osobie wychodzi, gdzie pójdzie, do nieba czy do piekła. No i powiedzmy liczymy do 5. Raz, 2, 3, 4, 5. I tu zatrzymujemy przy tym 5. No i wychodzi, że ta osoba pójdzie do piekła. Druga wersja. Dwie osoby wybierają sobie każda kolor. No i znowu jakąś tam wyliczankę. No i która osoba przegra, ma wykonać jakieś zadanie, zaśpiewać wierszyk, cokolwiek, nie wiem. No mówię, jakieś zadanie, które druga osoba zleciła. No i powiedzmy tam znowu jakieś, powiedzmy teraz imię. A, L, I, N, A. No i ta osoba, która ma czerwony, to wygrywa. Ta z niebieskim przegrywa. No i tak jak mówię, ta jedna osoba drugiej wymyśla jakieś zadanie. No i tu mam jeszcze wersję taką. Zaznaczyłem sobie każdy kolor na inną. Znaczy każdy tutaj ten kawałek innym kolorem. No i to jest taka wróżba. Czyli jedna osoba znowu tutaj tą zabawką kieruje, a druga podaje powiedzmy liczbę. No i liczba 4. Raz, 2, 3, 4. No i teraz podaję sobie kolor, powiedzmy zielony. No i ta osoba, która tutaj tą zabawką wróżyła, czyta, jaka wróżba wyszła. Uwaga, ktoś na ciebie patrzy. No i znowu powiedzmy jakaś tam raz, 2, 3, 4, 5, 6. No i powiedzmy kolor czarny. Jaka tam wróżba wyszła. Znajdziesz satysfakcję ze szkoły w piątek wieczorem. Chyba wszyscy to znają. Każdy miał taką satysfakcję w piątek. No i kolejna, raz, 2, 3, 4, 5 powiedzmy. No nie wiem, będzie brązowy. Lepiej nie wychodź jutro z domu. No i tak dalej, rysujemy sobie właśnie wróżby. No i to by było na tyle. Zapraszam do zrobienia i do oglądania mojego kanału. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do zobaczenia.